Dzień dobry, tu Chemia z pasją, Kinga Kordier. Zapraszam Państwa do odsłuchania podcastu Chemia w kosmetykach. Rozpoczęły się wakacje, pora wyjazdów. W tym czasie staramy się jeszcze bardziej dbać o naszą skórę. Z pewnością jest to czas, kiedy używamy nieco więcej kosmetyków niż zwykle. Dlatego proponuję przyjrzeć im się bliżej. Co wchodzi w ich skład, co nam służy, a czego mamy unikać. Po pierwsze należy tutaj wspomnieć o systemie I N C I, bo dzięki temu jesteśmy w stanie przeanalizować skład danego kosmetyku. I N C I to międzynarodowe nazewnictwo składników kosmetycznych. Nazwy związków chemicznych są stosowane w języku angielskim, natomiast nazwy roślin podawane są po łacinie. Jak każdy system, również system I N C I ma pewne zasady. Na początku składu producenci wymieniają składniki, których stężenie jest największe. Składniki o tej samej zawartości procentowej wymieniane są w kolejności alfabetycznej, a składniki, których stężenie nie przekracza jednego procenta, mogą być wymienione już w dowolnej kolejności. A na samym końcu podaje się nazwy barwników w postaci C I, czyli Color Index. Przedstawiłam tu takie podstawy podręcznikowe. I teraz w zależności od funkcji, jaką ma pełnić dany kosmetyk, ma on oczywiście różny skład. Myślę, że teraz jest dobry czas, czas wakacji, by przyjrzeć się kosmetykom do opalania. Na plaży często pytamy, posmarowałeś się już kremem z filtrem? Właściwie przed czym się chronimy? Zacznijmy od początku. Chronimy się przed promieniowaniem U V. Wyróżniamy promieniowanie U V A, U V B i U V C. Promieniowanie U V C nas póki co nie interesuje, bo ono nie dociera do Ziemi. Z kolei promieniowanie U V A i U V B docierają do Ziemi. dziewięćdziesiąt pięć procent stanowi promieniowanie U V A, a pięć procent stanowi promieniowanie U V B. I wiadomo, jak wszystko ma swoje plusy i minusy, tak samo jest z promieniowaniem U V. Ma ono pozytywny i negatywny wpływ. Pozytywne działanie to przemiana ergosterolu w witaminę D dwa i siedem dehydrocholesterolu w D trzy. Ale musimy też pamiętać o negatywnym wpływie na nasz organizm. Powoduje rumień, potem proces zapalny skóry, keratozę, nasila procesy starzenia się skóry, powstają zmiany kancerogenne, powstają pieprzyki, które mogą się przekształcić w nowotwory skóry, czyli czerniak. Właśnie dlatego stosujemy kremy z filtrem, by się przed tym wszystkim chronić. Filtry dzielimy na filtry fizyczne, czyli te mineralne, i filtry, filtry chemiczne, czyli organiczne. Filtry fizyczne odbijają promieniowanie słoneczne niczym lustro. Chronią one nas przed promieniowaniem U V A i U V B. Stosuje się tlenek cynku i ditlenek tytanu. Pierwszy z nich chroni przed promieniowaniem U V A, natomiast drugi ditlenek tytanu przed promieniowaniem U V B. Trzeba tu podkreślić, że lista substancji promieniochronnych dozwolonych do stosowania w kosmetykach zawiera tylko ditlenek tytanu. Tlenek cynku na tej liście się nie znajduje, zaś jest wykorzystywany jako filtr fizyczny w U S A. Po co nam w kremie do opalania tlenek krzemu czy tlenek glinu?
Ponieważ tlenek tytanu, a właściwie jego właściwości się zmieniają, dlatego cząstki ditlenku tytanu pokrywa się właśnie tlenkiem glinu lub tlenkiem, tlenkiem krzemu. Dzięki tej modyfikacji nie tworzą się aglomeraty ditlenku tytanu, a takie aglomeraty mogą się tworzyć, bo bardzo często używa się bardzo drobno zmielonych tlenków. Kolejną grupą są filtry chemiczne, czyli organiczne. Są to związki organiczne, które absorbują promieniowanie U V. Jakie one mają wspólne cechy, te związki organiczne? Po pierwsze, w ich cząsteczkach istnieją liczne wiązania nienasycone, a po drugie, istnieją ugrupowania, które zawierają wolne pary elektronowe. Co jest najczęściej stosowane? Był stosowany kwas paraaminobenzoesowy, ale został on wycofany w dwa tysiące dziewiątym roku ze względu na działanie niepożądane i teraz stosuje się pochodne tego kwasu paraaminobenzoesowego. Stosuje się też pochodne kwasu parametoksycynamonowego, czy pochodne kwasu salicylowego, albo też pochodne kamfory. To są filtry, które chronią nas przed promieniowaniem U V B. Z kolei przed promieniowaniem U V A chroni nas pochodna dibenzoilometanu i pochodna benzylidenokamfory. Są też filtry, które chronią nas jednocześnie przed promieniowaniem i U V A, i U V B. I do takich związków zaliczamy benzofenony i fenylobenzotriazole. Jest wiele dyskusji na temat filtrów mineralnych i chemicznych. Mówi się, że filtry mineralne, głównie te w formie cząsteczek nano, mogą przenikać przez skórę w niewielkim stopniu. Z kolei filtry chemiczne, często się słyszy, że niektóre z nich są filtrami przenikającymi, że mają działanie alergizujące, fotoalergiczne, że mają działanie estrogenowe. Są też badania, że niektóre filtry przechodzą do mleka matek karmiących i tak dalej, i tak dalej. Tych pozytywów i negatywów jest naprawdę bardzo dużo. Jednak ten podcast ma na celu pokazać, jakie związki chemiczne znajdują się w tych tubkach kosmetyków do opalania. Ja osobiście myślę, że mniejszą stratą będzie dla nas posmarowanie się filtrem i zabezpieczenie naszej skóry filtrami przed tym promieniowaniem U V. Dziękuję Państwu za odsłuchanie podcastu i zapraszam na kolejne odcinki.